Witam Was serdecznie na moim kanale, ja czyli Magdalena na kanale Amazonia. Może Amazonii za mną jeszcze nie ma, ale niedługo będzie. Chcę ją zrobić z Wami i na razie przyszedł mi tylko jeden stojak. Jednak ten wielki skrzydłokwiat od Mikołaja nie będzie tutaj stał, bo przepięknie komponuje się w salonie jako jedyna roślina. Po prostu cudo. Kiedyś Wam pokażę, ale jeszcze nie teraz, bo za dużo pomysłów, za dużo rzeczy na raz. Na razie yy, stojaczek stoi sobie pusty, bo zrobimy aranżację yy, razem. Jak jeszcze przyjdą mi dwa stojaki i nie wiem, czy będę coś robić na górze, to muszę się zastanowić. Dzisiaj jest Dzień Kobiet. <laughs> Dostałam e, przepięknego kwiatuszka, więc stoi sobie też tutaj. I też e, z okazji Dnia Kobiet zrobimy otwarcie paczki z nowymi roślinkami od Emilki. Przepięknie zapakowane. Normalnie dziewczyny, e, ostatnio od tych dziewczyn, od których zamawiam, paczki są mega profesjonalne i naprawdę <laughs> dużo lepiej zapakowane niż, e, niż co? Niż te sieciówkowe, tak można powiedzieć. Także lubię mm, od kolekcjonerów kupować roślinki. Emil, z Emil, Emilkę dorwałam gdzieś tam na Facebooku, oczywiście dam Wam link w opisie. Um, w środku są takie chipsy zielone. Ja już otworzyłam. Hitpack jeszcze gorący. Także rewelacja. Dwie roślinki wyciągnęłam, żeby tutaj już nie robić rozgardiaszu. O, ale rozpakuję je do końca z Wami. Ma być tutaj trzy roślinki główne i czwarta gratis. Dlaczego? Powiem Wam za chwilę, bo bym zdradziła, co będzie. Chyba że ta gratisowa będzie... A nie, jest w porządku. Będzie pierwsza, ale już widzę po listku, co to będzie. Wypadły mi nożyczki z, z, z objęć. O, ale pięknie zapakowane, ślicznie, ślicznie. Uwielbiam to, to wypełnienie, o, to, to wypełnienie chmurkowe, oto. No to mega otula roślinkę, mega otula roślinkę i no, pokaż się tu ostrości i zabezpiecza przed zgniecieniem. Jest takie mega lekkie. Ja to na to mówię chmurka. No bo popatrzcie. Jakby się unosiła w, w, w miejscu, to byłaby chmurką.
Ja to wszystko sobie zostawiam, żeby zapakować wasze roślinki do was. Mmm, ale piękne. No tak, ale piękne. <laughs> Ja zobaczyłam, wystarczy. Na razie pa. Florida! Floridy nie mam, ale to jest flo-, niezwy-, niezwykła Florida, bo <laughs> Beauty Variegata. Przepiękna. Przepiękna, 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 bo zobaczcie, taki moonshine. No cudo. Będzie prowadzona z jednego listka. Stożek. Stożek już widać, nie będę tego odpakowywać. Mm, tu widać? O tu, tu, tu. Chyba że odpakuję. Dobra, dajcie mi chwilę, odpakuję i pokażę. Ok, mamy ją. Ja jeszcze nie zauważyłam, że ona jest w dodatkowym kubeczku, żeby nie przemarzły jej nóżki. W środku jeszcze, bo ten kubeczek ma odpływ i była włożona do kubeczka z tą chmureczką. O Jezu! <laughs> Co miałam wam pokazać? Stożek. No jest stożek, także jest, jest dobrze, jest dobrze. Mhm. Stożku. Stożeczku. O, o, może tak, w ten sposób. Mhm. Jest. Jest tu. O tu. Jak zasłonię siebie, to widać. Mam nadzieję, że u mnie będzie wspaniale. No, <laughs> przepiękny jest ten liść. No bo patrzcie. To była dyszka czerwona. Przepięknie czerwona. I do tego ten liść. Mm, jest piękny. Jest piękny. Super zapakowana, a prowadzona jest yy, w bigosie, z tego co widzę. Mhm, w bigosie. Ja ją sobie przez, przesadzę do mchu, ale to później. Mm, druga roślinka. Patrzymy, co to jest. A to jest chyba um, gratis. Także um, teraz wyjmę z tego pudeła, tego pudeła z flipsami, które namiętnie mój kot, nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale przecież to jest plastik. Chce mi się po prostu zatkać tymi Przepięknie zapakowane w tak nie sreberko, tylko złotko. I to nie jest yy, yy, nasz... I w takim sensie, że każda roślinka była zapakowana w taki cały rulon. Także mega profesjonalnie, mega ochroniona roślinka przed warunkami atmosferycznymi. Teraz będę szeleścić. Ja sobie tę folię też oczywiście zostawiam i wykorzystuję dalej. Ładnie podkładamy później. I dodatkowo jeszcze folia bąbelkowa, którą też sobie wykorzystam. I f, nie wiem co to, dalej nie pamiętam co to jest. Nie włóknina, tylko coś tam, nie pamiętam. Dobra, o, to jest ten główny chyba powodor, powodor? To jest główny powodor, nowe słowo w języku polskim, tego zamieszania z tą przesyłką. <laughs> Znowu żółta wariegacja. W tej przesyłce będzie głównym, um, y, głównym sponsorem dzisiejszej, um, dzisiejszego filmiku jest żółta wariegacja. Domesticum. Philodendron domesticum. Przepiękny, znów cudowny, zero, zero jakichkolwiek uszkodzeń, przepiękny liść. I idzie tutaj następny. I tu Emilka napisała mi, że z, z powodów y, pogodowych y, przesyłka była troszkę przesunięta, ale kompletnie mi to nie przeszkadzało w niczym. I podczas tego y, czekania, że tak powiem, y, ten y, liść najstarszy z tej, bo to jest y, szczyt roślinki, ten liść najstarszy y, został odrzucony przez roślinkę. Emilka mnie o tym poinformowała i zapytała się grzecznie, czy chce zwrot pieniążków za tą roślinkę, a ja stwierdziłam, że to kompletnie nie ma sensu, jeżeli dalsza część jest w porządku. Poprosiłam ją o zaglądnięcie w korzonki. Korzonki były też w porządku. I właśnie za to, że ta roślinka odrzuciła ten liść, dostałam gratis, który, którym naprawdę nie mam pojęcia czym jest. To zobaczymy później. Może nie będziemy roz, rozpakowywać tej roślinki, tylko zobaczymy dalej. Nasze żółte wariegacje, już zdradziłam, co będzie trzecią, trzecią roślinką. Też będzie trzecia e, roślinka z żółtą wariegacją.
No śliczne to domesticum, śliczne. Piękne. Philodendron domesticum. Też będę go prowadziła w bigosie. Nie, no, w, nie w bigosie, tylko w mchu. No i myślę, że lada moment będzie gigantem. Tak się przyglądam. Nie, wiecie co? Tą ścianę to chyba tutaj stworzę z roślinami z wariegacją białą, a w, no, w, tutaj, gdzie jesteśmy ogólnie, to ym, hol, do którego prowadzi, hol, który prowadzi do pokoju roślinnego mojego. Więc tu będą y, rośliny z białą wariegacją, a w pokoju roślinnym będą z żółtą wariegacją. Nie chcę jej mieszać. Na razie. To jeszcze może się pięć razy zmienić. Znaczy dwa żółtki. <laughs> Ale macie, te rośliny yy, praktycznie, jeżeli nie miałyby, bo i tak jest ze wszystkimi, jeżeli jest biała wariegacja, to to jest to samo. Te yy, roślinki nie liczą, nie, nie liczą. Nie. Te roślinki nie różnią się niczym innym jak kształtem, bo kolorem to po prostu to samo. Zielone z żółtą wariegacją. Powinien być taki podpunkt kolekcjonerski, po prostu rośliny z żółtą wariegacją i rośliny z białą wariegacją. Dobra, idźmy do trzeciej roślinki. Co to było? Aha, no tak, okej. Już pamiętam. Hitpack, tak jak mówiłam, cieplutki. Lecimy z rulanem. Co, ja nie chcę uszkodzić tych nowych roślinek. Postawię sobie je <laughs> na stopniach. Tak jak ma być pierwsze miejsce Domesticum, Florida Variegata. I teraz. I teraz. <laughs> Czy wy też cieszycie się tak z nowych roślin jak ja? Obłęd, po prostu obłęd. <laughs> O, co za cudo! <laughs> Znowu żółte.
Popatrzcie na tą piękność. Philodendron Cobra z wariegacją żółtą. Tudzież Monstera Stanley, Stanley, Stanleya, Stanleyana. E, zwał jak zwał. Każdy mówi inaczej. Dla mnie to philodendron Cobra. Nie wiem dlaczego. Tak mi się przyjęło. Dla mnie to philodendron i koniec. Dla mnie nie ma to w ogóle wspólnoty z, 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 z monsterą. <laughs> No jaki piękny, no cudo. No patrzcie na ten młody listek. Piękny, piękny, piękny. Ja oczywiście Wam później też zrobię zbliżenia. Także wszystko będziecie super widzieć, no ale hmm, ja no ślicz, śliczny. Polecam Emilkę z czystego serducha, bo roślinki przyszły w idealnym stanie. Chociaż ja wiem, jak dla mnie to tak ma być. A! No bo dobra, tak. <laughs> Wiecie co? Jak teraz na nie wszystkie patrzę, to one powinny wszystkie trzy tutaj stać. Wszystkie idealne są, wszystkie cudownie mi się podobają. Nie mam żadnego ale. A ja tu szele, ale tu szeleszczę i tyle. I co? U. I umówiłam się z Emilką na syngonium. Tylko fajnie, bo ja nie wiem, co za syngonium. Kurczę. No tak po młodych listkach ciężko mi stwierdzić, co to za syngonium. Emilka, daj znać, co to za syngonium mi wsadziłaś. Kurczę, no nie wiem. Ale syngonium prowadzone w Seramisie. Już Wam pokażę. Uuu, ale fajnie zapakowane. Znów. Korzonek wychodzi. Odpakujecie tak? Było ostro. Ostro, siostro. Puszczaj, bo kubeczek chcę odzyskać. No dawaj, dawaj, dawaj. Hmm. No i dalej nie wiem, jakie to jest syngonium. Muszę się dokształcić w syngoniach. Ale i tak jest piękne. Zobaczcie. Piękne, piękne. Może wy mi pomożecie, co to za syngonium?
Na zbliżeniach więcej zobaczycie. Piękne, piękne jest. Śliczne. <laughs> Dobrze zgnił ten jeden liść. <laughs> Mam jedną roślinkę gratis. <laughs> No co, Dzień Kobiet powoli się kończy. Mam nadzieję, że Wasz Dzień Kobiet był równie udany i mm, dostałyście piękne roślinki, kwiaty cięte. Yy, co tam, nie wiem, <laughs> na co miałyście tam ogólnie ochotę. Winko, nie winko, nie wiem, te sprawy. <laughs> Ogólnie, że dzień nasz, czyli kobiet, minął Wam wspaniale. Z tego miejsca żegnam się bardzo serdecznie, zapiszam, za, zapiszam, <laughs> zapraszam na zbliżenia i do następnego.